Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Jest po prostu hardcore. Dlaczego? Bo jest minus pięć stopni i nagrywamy na dworzu. A więc pamiętajcie, że człowiek z pasją nigdy się nie poddaje. Ale do rzeczy. Witam wszystkich na tym kanale, w tym filmiku i dzisiaj, mimo tego, że jest zimno, nagrywamy filmik na temat ćwiczeń. Co ćwiczenia fizyczne mogą zmienić w Twoim życiu? Przede wszystkim, jeżeli ten filmik będzie Wam się podobał, to oczywiście subskrybujcie ten kanał, zostawcie lajka, zostawcie komentarz, kliknijcie na ten dzwoneczek, który będzie Wam przypominał o kolejnym materiale, który się pojawi na tym kanale. A więc ćwiczenia fizyczne, co zmienią w Twoim życiu? Ja ogólnie treningiem personalnym z osobami zajmuję się osiem lat. Swoim trenerem jestem od lat ponad dwudziestu. I kiedy zacząłem swoją przygodę z ćwiczeniami fizycznymi, miałem tą wygodę, czy miałem tą sposobność poznać pewnego człowieka, który był, nie był może jakimś medalistą, nie był, nie był człowiekiem, który miał jakieś wielkie osiągnięcia, ale naprawdę miał świetne podejście do treningu. I powiedział do mnie, że wtedy miałem bodajże dziewiętnaście lat. I wtedy ta osoba powiedziała do mnie, że naprawdę zrobiłem świetny, zrobiłem świetny wybór, zrobiłem świetnie, że w ogóle przyszedłem i zacząłem trenować e, na siłowni. Również wtedy dostałem książkę, kupiłem książkę Marka Kruszewskiego właśnie o kulturystyce. I tam przeczytałem słowa, które mi utkwiły. Słowa, które brzmiały: jeżeli częścią twojego życia stanie się trening fizyczny, to wybrałeś dobrze. I teraz z racji tych dwudziestu lat naprawdę widzę, że naprawdę wybrałem bardzo dobrze. Dlatego, że coś ogólnie zmieniło, jeśli chodzi o moje, o moje życie, jeśli chodzi o trening fizyczny, trening na siłowni. Bo wiadomo, każdy ma jakieś inne swoje cele. Ale jeżeli chodzi o moją osobę, trening fizyczny zmienił naprawdę bardzo wiele w moim życiu i oczywiście na pozytywnie. Przede wszystkim trening stał się częścią mojego życia, częścią, częścią przede wszystkim mojej pracy. Tylko tak jak powiedziałem na początku, to jest mój zawód, który wykonuję od ponad ośmiu lat. I, i oprócz tego, że to jest mój zawód, przede wszystkim nabrałem większej pewności siebie. Większej pewności siebie, stałem się bardziej świadomy, jeśli chodzi o odżywianie. Wiadomo, mamy pewne słabe punkty, mamy słabe dni, kiedy chce, chce nam się po prostu spożywać różnego rodzaju Fast foody na przykład, czy em, rzeczy, które są na przykład wysokie w cukier. Ale dzięki temu, że trenuję, zacząłem robić również kursy doszkalające, kursy właśnie o dietetyce, kursy o ogólnie o treningu siłowym. I w tym momencie moja świadomość, jeśli chodzi o odżywianie, wzrosła, bo ja kiedyś w ogóle nie byłem świadomy tego, co jem, jakie są składniki, co na co wpływa. Teraz mam tą świadomość znacznie większą z lat mojego doświadczenia. Kolejną sprawą, e, jeśli chodzi o trening fizyczny, co ogólnie zmienił w moim życiu, przede wszystkim zacząłem realizować cele, stawiać sobie cele i je realizować, bo pamiętajmy, idzie nowy rok. To, że mamy pewne cele, to jest jedno, ale przede wszystkim najważniejszą rzeczą jest tych, realizacja tych celi, tak? Bo możemy mieć pięć celów, tak? I mija na przykład pięć lat, a my żadnego nie zrealizowaliśmy. Właśnie trening fizyczny, trening na siłowni pozwolił mi, pozwolił mi przez to, że po prostu realizuję te swoje cele. Przede wszystkim stawiam sobie cele i idę do przodu. Kolejną sprawą, co w moim życiu zmienił trening fizyczny, przede wszystkim stałem się bardziej kontaktowy, bardziej otwarty. Nie mam problemów z rozmawianiem z osobami, nawet z osobami nieznajomymi. Jak wiemy, przede wszystkim komunikacja. Mówili, mówiło to wielu coachów, wielu trenerów, wielu mówców motywacyjnych, że jeżeli potrafisz dobrze porozumiewać się z drugim człowiekiem, to naprawdę masz dużo w życiu do przodu. Dlatego, że łatwiej ci jest załatwić sprawy na przykład w urzędzie, łatwiej ci po prostu się dogadać z rodziną, ze znajomymi, a więc naprawdę umiejętność dobrej komunikacji z drugim człowiekiem jest bardzo ważna. To właśnie powo-, to właśnie trening fizyczny, praca jako trener personalny, bardzo poprawiłem swoje, e, skille, jeśli chodzi właśnie o komunikację międzyludzką. Kolejną sprawą, kolejna sprawa, pewność siebie. Pewność siebie, jeśli chodzi nawet o nagrywanie filmów, bo jeszcze pięć lat temu, kiedy zakładałem ten kanał, to nie byłem pewnym siebie człowiekiem, jeśli chodzi o kamerę. Pierwszy filmik, który nagrywałem, musiałem nagrywać go ponad trzy godziny, dlatego że kiedy nagrywałem filmik, cały czas musiałem go kasować, dlatego że coś nie wychodziło. Mój stres był bardzo, bardzo duży, ale z czasem, kiedy właśnie zacząłem nagrywać to i właśnie dzięki temu, że tą pewność siebie otrzymałem na siłowni, moje filmiki oraz ten kanał zaczęło się rozwijać.
Fakt, dopiero od, takiej, od jakiegoś pół roku zacząłem wrzucać regularnie filmy. Przez ostatnie pięć lat nie wrzuciłem zbytnio dużo filmów, bodajże ponad sto chyba czterdzieści filmów, ale od ostatniego pół roku wrzucam regularnie filmy i widzę, że ten kanał się rozwija. I to właśnie między innymi pomógł, w tym między innymi pomógł mi trening siłowy. Kolejna sprawa, moje ciało. Moje ciało wygląda zupełnie inaczej niż wyglądało jeszcze kilka lat temu. Nie mam problemu, nawet jeżeli nabiorę jakąś tkankę tłuszczową, bo wiadomo, są święta, są czasami wakacje, tak? Mamy pewne imprezy okolicznościowe, jemy jedzenie, które jest kaloryczne, ale dzięki temu właśnie, że trenuję, moja sylwetka cały rok wygląda dobrze. Nie jestem odtłuszczony, czuję się świetnie w swoim ciele, bo tak jak zawsze mówię, w swoim ciele zostaniesz do końca swoich dni, dlatego warto w te ciało inwestować. Często mamy taką sytuację, że inwestujemy w samochody, inwestujemy w ciuchy, inwestujemy w kryptowaluty, inwestujemy w różne rzeczy, ale bardzo rzadko inwestujemy w swoje zdrowie, w swoje ciało. A pamiętajmy, bez zdrowego ciała, bez zdrowia daleko w życiu nie zajedziemy. Dlatego inwestycja w nasze ciało, w nasze zdrowie, moim zdaniem powinna być priorytetem. Ale oczywiście zrobisz tak, jak będziesz uważał czy uważała. A więc to mniej więcej pomogło mi właśnie w tym miejscu, pomógł mi trening fizyczny. Również rozwój osobisty, dlatego że częścią, trening jest częścią rozwoju osobistego. To, że zacząłem realizować cele, to jedno, ale przede wszystkim zacząłem się kształcić. Chodzi o co? dziesięć lat temu, kiedy zaczynałem ogólnie to wszystko, kiedy skończyłem szkołę, nie, nie miałem takiego pociągu do nauki. E, skończyłem szkołę i uważałem tak jak większość ludzi, że moja edukacja kończy się na mojej szkole. Ale kiedy zacząłem właśnie pracować jako trener personalny, zacząłem robić właśnie kursy, które mi właśnie pomagały w mojej pracy. Zacząłem robić kursy właśnie odżywiania, kursy związane właśnie z moją pracą. I dzięki temu nabrałem tej rutyny robienia regularnych kursów dokształcających, co już o tak jak powiedziałem od dziesięciu lat robię. I wpadłem w taki, taką, w taką, taki nawyk nauki, dlatego że ja uważam, że każdy człowiek powinien się rozwijać. Jak to mówi świetne przysłowie z rozwoju osobistego. Jeśli się nie rozwijasz, to się zwijasz. I taka jest prawda. A więc dzięki temu nabierzesz tej, tej rutyny, tego nawyku uczenia się, co jest naprawdę później się nie tylko przekłada w Twoim życiu na zarobki, ale również na jakość i radość w swoim życiu. Czujesz się po prostu człowiekiem spełnionym, dlatego że robisz to, co kochasz i przede wszystkim idziesz do przodu. Kolejna sprawa, te większe cele. O celach już mówiłem, ale teraz te większe cele. Na przykład nie, nie myślałem sobie, że kiedyś przebiegnę maraton w Grecji. Maraton w Atenach, dokładnie przebiegłem pięć lat temu. I nie myślałem sobie, że kiedyś to zrobię. Dlatego, że maraton w Grecji jest jednym z najtrudniejszych maratonów. Jest to maraton górski. To nie jest tak jak maraton na przykład w Londynie. Maraton w Grecji jest po prostu bardzo wymagający. Kiedy pojechałem właśnie na ten maraton pięć lat temu, to widziałem tych ludzi, którzy biegają, widziałem zawodowych maratończyków i tak się oglądałem po nich i mówię sobie, co ja tutaj robię. Ale dzięki temu właśnie, że zdobyłem już kilka lat wcześniej tą pewność siebie, wystartowałem w tym maratonie i ten maraton ukończyłem, z czego jestem niezmiernie wdzięczny. A więc idzie nowy rok. Jeżeli dalej się zastanawiasz, czy zacząć przygodę z siłownią, aby siłownia stała się częścią twojego życia, i nie chodzi o siłownię, ogólnie o sport, to naprawdę polecam ci wykonać ten ruch, zapisać się siłownię, zacząć uprawiać jakiś sport, dlatego że sport zmieni w twoim życiu bardzo dużo. I oczywiście, jeżeli w tym momencie swojego życia szukasz pewnych rozwiązań, jeśli chodzi o pewność siebie, jeśli szukasz rozwiązań, jeśli chodzi na przykład o pracę z wewnętrznym krytykiem, chcesz popracować mentalnie, to zapraszam Cię na trening mentalny ze mną. Oczywiście wszystkie informacje będą pod spodem, proszę się skontaktować i oczywiście zachęcam Was do kupienia mojej książki Jak zachować zdrową sylwetkę na całe życie. Oczywiście również link do zakupu tego e-booka, tej książki będzie pod spodem. I ostatnia sprawa. Jeżeli chcesz popracować głębiej, na przykład nad pewnymi emocjami, emocjami na przykład strachu, żalu, coś cię po prostu trzyma, coś byś chciał przepracować. Może masz pewne emocje związane z pewnymi osobami i chcesz po prostu to przepracować, dlatego że bez uwolnienia tych emocji bardzo ci ciężko będzie ruszyć z miejsca w swoim życiu. To oczywiście, to oczywiście z tego miejsca zapraszam cię na sesję cichego doradztwa, czyli silent counseling. Poprzez pracę z meridianami uwalniamy te głęboko zakorzenione emocje i oczywiście twoje życie zupełnie się zmienia. Czujesz się przede wszystkim lepiej w swojej skórze, bo to o to chodzi. A na dzisiaj to już wszystko. Pozdrawiam. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.